Jest w tym samym dniu i wcale nie nagrywam tego na zapas, wydaje wam się, i wcale to nie jest w tej samej sekundzie. Dobra, dawaj, dawaj następną, bo tamte gry to była jakaś amatorka życiowa. Co to w ogóle było? I czemu grasz tym inwalidą?
To ja.
<laughs>
Kurczaki.
Wszystko przez tego Miko w tamtej rundzie.
Kurczaki.
Dawaj, pokonasz skrzynkę. <laughs> Już mam dwa fragi.
Kurwa.
<laughs> Bo
To youtuber.
w ogóle mi schodzi tego skóra na plecach.
Która zapletka?
<laughs> Nie na plecach. Mnie swędzi strasznie. Wszystko od tego słońca. Czemu go podjeżdżasz, kiedy on jest na daleko?
No bo on ma upodziecie.
A co jeśli nie włączyłem dźwięku? O kurde, wysadził cię.
Zabiję go. Zabiję go.
Zabierz go? Idę tam. Idę po koperek, dobra?
Dobra.
A on przejmie mi umysł chyba, co nie?
Co?
On przejmie mi umysł.
Nie.
On zrespił swój koperek.
On nie ma umysłu.
Nie, ja uciekam chyba. Idę po tego cuba.
Kuperek.
Tak, tu jest jakąś postacią na blisko. A tu jest jakiś bagno, on respi pod sobą. Nie wierzę, czemu oni są jacyś spoceni? To jest 12. ranga, to jest 12. ranga, dobra? 12 ranga, no. No dobrze, dobrze. Źle. Ja pierdzielę.
To zrobiliśmy.
Po prostu oni tryhardują na 12 randze. Jest 2 minuty już, ale fajnie. Ten odcinek będzie dłuższy niż tamten. Tamten miał w ogóle 4 minuty. Ale to taki idealny do oglądania. Chyba zmienię postać na Barleya.
Dobra, pyta ból. Ja też chcę Barleya.
No ja chcę bardziej Barley. Ty grasz tym inwalidą.
Nie, mój Barley.
Ej, masz takiego skina? Bo on wcale nie był za darmo.
Nie, nie mam, bo jest za darmo.
Wcale wczoraj nie odinstalowałeś Brawl Stars.
No wczoraj, nie, przedwczoraj.
No właśnie. Więc wcale nie masz tego skina. No czemu tego nie zebrałaś? Nie, nie wywalaj się za zero.
Odwalam się za zero lobeta.
<laughs> Ja też. Weź ten Pogo kampi w tym krzaku. Weź go zabij. On ma white'a. Ja też mam. Znaczy ty masz.
A downy masz.
Ok. White.
Box?
Po kewie.
Kupisz?
Naładowanie baterii jest niskie. Zadzwoń po policję.
<laughs>
No zostaw.
No bo gram.
Ok. Psikać mnie tym leszczem. Spray na leszcze.
Spray na leszcze.
On tu jest chyba. Albo tu? Albo tam.
Spray na ciebie.
Albo tu.
Albo nie mogę.
Nie, są tu. 9 tych power cubów ma. Ale ma white'a. Ale white. On ulta używa. Padł?
Pierdziela to
O, ale padł. Zabiłem wszystkich. Ile on ma?
Zabij się. Dwa.
12 chyba.
Dwa.
<laughs>
Nie jedz tego.
On je koperek.
Nie.
<laughs> Muszę to zjeść.
Smakowało chociaż.
Tak, to bardzo dobry koperek.
Przyprawiony?
Mhm. Co oni robią na tym boisku?
I family friendly.
Family friendly content. Użyj tego. Od kiedy ten ult tak działa? A może to jest taki star power?
Jest taka na pierwszej mocy.
Nie, w sumie. No, <laughs> tak. Nie słyszeliście nigdy o star powerze na pierwszej mocy?
<laughs>
A ja słyszałem. Ten chłop co ma tylko na 35. randze. Pierwszą moc. Ej, bo ten Poco to jest inwalida jakiś. Łatwo? S, pokonałem Poco.
Dzięki mnie, dzięki mnie.
No, pierwsza wygrana w tych dwóch odcinkach. Jak się z tym czujesz?
Dzięki mnie.
Dobra, lecimy do następnej gierki. Giereczka, co nie? Ciekawe jak z głośnością tu będzie, jak nagrywam to na dworzu, co nie? Bardzo ciekawe, czy będzie to słychać.
Głośnik nie będzie głośno wcześniej.
No pewnie będzie słychać odbijanie piłki na boisku i swędzenie moich pleców.
<laughs>
<laughs> Swędzą mnie plecy.
I psikanie sprayem na leszcze.
Tak.
Czyli na ciebie.
Patrz, wszyscy mają diamenta.
Oprócz mnie. Ja nie mam. Mam Unreala.
No ja też. Fortnite.
Ja nie gram w Fortnite.
No ja też.
To jest jakiś raz.
Bo ten sezon jest jakiś słaby.
Ja.
Ten sezon jest taki słaby. Weź ja padam.
Ja też.
No nie padaj, no i wpadłeś za zero.
Ale wstawił się.
No ty też wpadłeś za zero.
No i to wszystko.
Tak, i to jest wszystko już.
Motherfucker.
No i to wszystko, żegnajcie.